W tym odcinku powiem wam, czego możemy nauczyć się od konia trojańskiego. Zaczynamy!
Na maksa.
Ireneusz Trojan, stąd właśnie temat nie mógł być inny jak o zdobyciu Troi. Stoimy tu we troje, zdobędźmy tę Troję.
Przed wami Michał Szczepanek
Piotr Piwowar i Ireneusz Trojan.
i Trojański we własnej osobie.
Właśnie, właśnie. Pamiętacie? Na RTCK Show mówiliśmy o szóstce Trojana, o nawykach porannych. Coś z tym Trojan.
Mówią, że Irek jest człowiekiem renesansu, wychodzi na to, że również jest człowiekiem legendą.
Jak możemy nauczyć się od Troi, od tego mitu, legendy, jak to nazwać?
Mitu.
Mitu w metodologii Homera?
Dobrze. <laughs>
Zajechali taką głębią, że wiesz, człowiek na krzyżówkach chowany.
Dobrze. Problem wrzucaliście, muszę pracować z koleżanką, której nie znoszę, jestem skazany na niej współpracę.
Na przykład
Czysto teoretyczny problem.
Czysto teoretyczny problem.
masz w pracy kompana w zespole, który cię wkurza, a musisz z nim działać.
Zupełnie czysto teoretyczny.
Na przykład załóżmy, że Piotr by mnie wkurzał.
Tak.
Co ja mam zrobić?
Że na przykład mlaszczę. Jak zakładam słuchawki i montuję, zawsze mlaszczę, a jemu się to...
Robimy dobrą minę do złej gry. Przed kamerami się uśmiechamy, a po bijemy.
Ogólnie metodę konia trojańskiego możemy zastosować do wielu problemów.
Mhm.
Jak sami wiecie, jak to wyglądało z koniem trojańskim. Po pierwsze, dlatego zadziałał, bo udało się oszukać.
Wyglądał na coś innego.
Tak, oni uznali, że to jest dla nich jakiś hołd, że są tacy świetni, a nie, że tamci się z nich naśmiewają, nie?
Tak.
Czyli po pierwsze oszukujemy problem. Druga rzecz, która w metodzie konia trojańskiego działa, to to, że rozwalamy go od środka, ale po swojemu.
Że problem rozwalamy od środka i po
Problem. Nie rozwalamy koleżanki od środka.
Tak.
Nie. To tak nie działa. Tylko jeśli mamy koleżankę, spróbujmy po prostu zastosować tą metodę i może się okazać, i to nie chodzi, że to jest jakaś pseudomanipulacja, że to zadziała. Dlatego, że jeśli wiemy, że mamy problem, ciężko nam się dogadać, to zbombardujmy ją wtedy miłością. Po prostu zbudujmy jakąś relację.
Czyli przeciwnie, jakby wbrew podstawowym instynktom, założeniom, robisz zupełnie coś odwrotnego.
Przeciwnie? Tak. Tak.
Ktoś cię atakuje, a ty bombardujesz miłością zamiast atakiem na atak.
Zauważcie, że jest to...
Tylko że jest kwestia taka, że to się w pierwszych słowach może wydawać, czy co, mam się zachowywać fałszywie?
Nie, to nie chodzi o bycie...
Muszą być podstawy, na których musimy zbudować no nie,
Tak, ale spróbuj wtedy...
szczerą reakcję.
Tak, tylko spróbuj wtedy z tą osobą lepiej ją poznać. Bo tak naprawdę zauważ, że jeśli się nie lubicie, to pewno wydaje się, że raczej dość szybko doszło do czegoś takiego nielubienia.
Mhm.
I masz obraz tej osoby taki dość jednostronny.
Mhm.
Może się okazać, że kurczę, oboje lubicie nawet, nie wiem, koty albo kozy, przepraszam, bo ty tutaj kozę chciałeś ten.
Mam nadzieję, że już jest rozstrzygnięty konkurs z kozą.
Mhm, tak.
Jest rozstrzygnięty?
No już tak.
Tak, już dawno.
Tak.
Tydzień temu.
Pozdrawiamy laureatów.
Czyli może się okazać, że ona też lubi kozy i złapiecie jakiś kontakt, nie?
Aha. Albo wie o kozach coś, czego ty nie wiedziałeś.
A nawet jeśli... Tak, może się okazać, że przez to, że teraz cała wasza relacja jest zbudowana na przeciwieństwach, nie dajecie szansy sobie, żeby znaleźć też te rzeczy, które są wspólne.
Mhm. Mhm, mhm.
To jest bardzo ciekawy wątek.
I to nie chodzi o to, że teraz musicie zostać najlepszymi przyjaciółmi, ale zauważ, że się zupełnie inaczej zmienia relacja.
Aha.
Już zupełnie w inny sposób jesteście w stanie.
Mhm, mhm, mhm.
I jest coś takiego jak właśnie sposób, to się działa w związku często. I dlatego tam można pójść w całości, bo tutaj jednak zawsze sobie zostawiasz jakąś taki obronę siebie, nie? Nie można w ogóle, nie można być naiwnym po prostu.
Mhm. Odsłonić się całkiem. Mhm, mhm.
A w związku jest taka jedna z taktyk bombardowania miłością. Jeśli na przykład wkurza cię, że twoja żona, nie wiem, nie odnosi talerzy albo ma mało czasu dla ciebie, to po prostu ty miej dla niej dużo czasu.
No. Mhm.
Ty bądź dla niej cierpliwy. Jeśli cię wkurza, że ona jest mało cierpliwa dla ciebie.
O ty kurka.
I zauważysz, że po pewnym czasie to tak działa, tak testowałem, żona na mnie też, po pewnym czasie coś tak działa, że ty tyle dostajesz,
Ciekawe, bardzo ciekawe.
Że ta reguła wdzięczności zaczyna działać, nie?
że po prostu w pewnym momencie łapiesz tak, że kurczę, ja tyle dostaję, jestem taki dziad, nie?
Że coś się...
Mhm.
Pasowałoby coś zmienić. I ona mi nie musi mówić, że ja się muszę zmieniać.
Mhm, mhm.
Tylko przez to, że ja tyle otrzymuję, to ja widzę, kurka, ale ze mnie dziad. Mówię, to działa mocno w takiej relacji bliskiej, ze względu na to, że jednak tam chcemy być dobrzy dla drugiej osoby, chcemy dobra dla drugiej osoby.
Tak, tak, tak. Mhm, mhm. Tak, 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 tak.
Świetnie się ciebie słucha. Niestety jest to temat rzeka i format espresso, więc <laughs> musimy się ścisnąć. Ja tylko chciałbym nawiązać do pierwszego takiego oszukaństwa, jak to powiedziałeś, że Troja jest symbolem, jak że oszukać problem.
Michał uruchamia tamę.
Mhm.
I na przykład jeżeli mamy problem z dietą, jakoś łatwo mi te przykłady podawać, to wtedy możemy oszukać nasz organizm, ładując zieleniny, sałatki, które są obszerne, on się oszukuje, że ma pełno w organizmie, wiesz, zapychasz, oszukujesz problem, a masz dobre efekty.
W końcu się mu nazbiera. O! O ty kurka. Jeszcze jak ktoś lubi jeść ostre, to może spokojnie pokrzywami, kurka, rozumiesz, wiesz, że...
Dlatego warzywa są tak dobre, bo mają mało kalorii, a dużą objętość. Oszukujesz swój mózg, że już pojadłeś. No i faktycznie pojadłeś. <laughs> Więc no.
Więcej odcinków z wami nie wytrzymam.
<laughs> Dobrze, bo to już...
Ja z nim to samo. Ty, ja nie wiem, czy ja po tym nie skończymy w ogóle tego formatu.
Dobrze, bo to już ostatni w tej naszej serii. Zapraszamy Was na webinar, który jest już za chwilę, za parę godzin. Link do tego webinaru pod tym filmem poprowadzimy z Ireneuszem i przekażemy Wam kilkanaście strategii pokonywania problemów. I takie zadanie na rozgrzewkę przed webinarem. Napiszcie w komentarzu, co uznawaliście za oszustwo, kiedy byliście dziećmi, a teraz okazało się całkowitą prawdą. Nie, chyba odwrotnie.
I na odwrót.
<laughs> Czyli co jest całkowitym oszustwem, a wierzyliście, że było prawdą. Tak?
Tak.
Okej. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.
Pa! Jaki przedród! Koń trojański.